Witaj w programie Ruch dla Umysłu. Jeśli oglądałeś poprzednie odcinki, już wiesz, że ruch to naturalny antydepresant, pomaga w redukcji stresu, ładuje energią na cały dzień, wycisza, a także wzmacnia nasz organizm, działając jak tarcza odpornościowa. Ruch to prawdziwa magia, nie tylko dla ciała, ale także dla psychiki. No właśnie, z taką wiedzą już nie powinno być problemu, aby zacząć, prawda? A jednak, mimo że znamy te wszystkie korzyści, często to wciąż nie wystarcza. Dlaczego? Wynika to z błędnego przekonania, że potrzebujemy motywacji, że musimy poczuć się gotowi, a często najbardziej prozaicznego powodu – lenistwa. Prawda jest taka, że sprzyjające okoliczności czy motywacja to mit i coś chwilowego. A w rzeczywistości to dyscyplina jest tym, co naprawdę pozwala nam działać, nawet gdy nie mamy ochoty. Bez dyscypliny nie zaczniesz, a bez konsekwencji nie skończysz. I to jest klucz. Motywacja może przyjść i odejść, ale jeśli wyrobisz sobie nawyk dyscypliny, to ruszysz nawet w dni, kiedy nie chce ci się wstać z kanapy. Zaczynając od małych kroków, budujesz ten nawyk i konsekwentnie zmieniasz swoje życie. Więc dziś pokażę Ci, jak zacząć bez presji, w sposób, który będzie w pełni wykonalny. Mam na imię Lena, jestem dyplomowanym dietetykiem oraz certyfikowanym trenerem personalnym i dzisiaj będę Twoim osobistym przewodnikiem w tej podróży do lepszego samopoczucia. Zapraszam. Zastanawiasz się pewnie, jak zacząć regularnie ćwiczyć bez presji. Czy wiesz, że zgodnie z zaleceniami Światowej Organizacji Zdrowia wystarczy jedynie sto pięćdziesiąt minut umiarkowanej aktywności fizycznej tygodniowo, czyli około dwadzieścia minut dziennie, aby poczuć realne korzyści dla zdrowia? Liczy się tutaj częstotliwość, a nie intensywność. Jeśli na obecną chwilę perspektywa dwudziestu minut jest wciąż dla Ciebie zbyt przytłaczająca, to mam dla Ciebie świetną wiadomość. Pięciominutowe mikrotreningi to odpowiedź na Twoje potrzeby. Dlaczego to działa? Znika presja. Łatwiej powiedzieć mam pięć minut, niż muszę znaleźć dwadzieścia minut czy godzinę w ciągu dnia. Po drugie, budujesz nawyk. Nawet mała dawka ruchu uruchamia pozytywną pętlę. Ćwiczysz, czujesz się lepiej, chcesz więcej. Lepsze samopoczucie. Już po pierwszym razie nawet kilka minut pobudza krążenie, poprawia nastrój i daje energię. Dodatkowo stopniowo wzmacniasz ciało. pięć minut dziennie to około trzydzieści pięć minut ruchu tygodniowo albo dwie i pół godziny ruchu miesięcznie. Aby osiągnąć prawdziwe zmiany, musisz być po prostu konsekwentny, bo to właśnie regularność, a nie siła treningu przynosi efekty. Pamiętaj, kiedy zaczynasz, nie skupiaj się na wielkich celach, lecz na codziennych, drobnych krokach. Zmiana myślenia z poćwiczę chwilę i będzie dobrze na to mój sposób na codzienne samopoczucie, lepsze samopoczucie, to klucz do sukcesu. Spójrz na to jako na proces, który każdego dnia przybliża cię do celu.
Ruch to narzędzie, które działa, ale tak jak dbamy o regularność mycia zębów czy posiłków, tak samo powinniśmy dbać o aktywność fizyczną. Kiedy przestajemy dbać o nasze ciało, zaczynamy odczuwać bóle, zmniejsza się nasza ruchomość, cały organizm sztywnieje, a nasz nastrój staje się coraz gorszy. Chciałabym, abyś wiedział, że wyniki nie przychodzą same. To konsekwentne działania budują nasz sukces. Kiedy zaczynasz, nie czekaj na idealne warunki, bo one nigdy nie nadejdą. Zacznij od teraz, od tej chwili. Zrób pierwszy krok, a potem kolejny i kolejny i tak codziennie. Bo każdy krok, mimo braku chęci, to wygrana z własnym umysłem. Oto kilka praktycznych porad, jak wprowadzić tą aktywność fizyczną do codziennego życia. Po pierwsze, przestań czekać na motywację, bo ona jest ulotna. Po drugie, znajdź aktywność, która sprawia Ci frajdę. Nie traktuj jej jak przykry obowiązek, a jako przyjemność. Po trzecie, małe kroki. Zaczynamy od pięciu minut, a z czasem nasze ciało będzie gotowe na więcej, aby osiągnąć te sto pięćdziesiąt minut aktywności tygodniowo. Po czwarte, planuj regularność, a nie intensywność. Lepsze kilka minut dziennie niż godzina raz w tygodniu. Konsekwencja to klucz. Już powtórzyłam to nieraz w tym odcinku. Po piąte, ustaw przypomnienia, aby nie zapomnieć o aktywności. Ustaw powiadomienia w telefonie i możesz ustalić konkretny czas na trening z rana albo pod wieczór. Stały harmonogram ułatwi Ci po prostu tą wytrwałość. No i po szóste, bądź wyrozumiały dla siebie i nie zniechęcaj się, gdy nie uda Ci się ćwiczyć codziennie i ominiesz jeden dzień. Ważne, żeby wrócić na ścieżkę i kontynuować. A teraz zapraszam Cię na nasz pierwszy mikrotrening. pięć minut ruchu, które z pewnością pozytywnie wpłyną na Twoje samopoczucie. Zaczynamy.
No to zaczynamy. Pięć ćwiczeń, każde po minucie, pomiędzy dziesięć sekund przerwy. Pierwszym ćwiczeniem będzie inchworm. Stań w wyprostowanej pozycji i ustaw stopy na szerokość bioder. Wykonaj skłon do przodu i sięgnij dłońmi w kierunku ziemi. Staraj się utrzymać nogi prawie proste w kolanach, a jeśli nie jesteś w stanie, zegnij je delikatnie. Przesuwaj ręce do przodu, aż znajdziesz się w pozycji deski i będziesz miał ustawione całe ciało w jednej linii. Z tej pozycji zacznij sięgać po skosie dłonią do barku, a następnie dłonią po skosie do stopy. Wróć na rękach do pozycji stojącej, dopnij brzuch, pośladek i powtórz ćwiczenie.
Drugie ćwiczenie to połączenie stołu z przyciąganiem kolan do klatki, a więc usiądź wygodnie, oprzyj dłonie za sobą, ustaw nogi na szerokość bioder i zacznij wykonywać wznosy bioder, a jak będziesz miał całe ciało w jednej linii, dopięty pośladek, to zacznij przyciągać kolano do klatki piersiowej. Pilnuj tego, żeby w czasie um, przyciągania kolan do klatki piersiowej biodra nie opadały. Kolejnym ćwiczeniem będzie deska boczna. Wersja, którą ja wykonuję, jest troszeczkę łatwiejsza na kolanach. Jeśli możesz, możesz mm, wyprostować nogi. To będzie tro- troszeczkę trudniejsza wersja. Ustaw łokieć pod barkiem, całe ciało w jednej linii, napnij brzuch, pośladek, unieś biodra do góry i zacznij wykonywać skręty tułowia. Patrz cały czas na dłoń. Z wdechem zejdź do dołu i wydech do góry. Staraj się nie skręcać bioder i zachować całe ciało w jednej linii. Przechodzimy na drugą stronę, to samo ćwiczenie, czyli deska boczna. Ostatnia minutka tego ćwiczenia. Jeszcze jedno przed nami i mamy koniec.
Ostatnie ćwiczenie, przejdź do podporu przodem, ustaw dłonie na szerokość barków i kolana na szerokość bioder. Wyprostuj nogi, przejdź do pozycji deski, upewnij się, że całe ciało jest w jednej linii, czyli napnij porządnie brzuch, pośladek i zacznij wykonywać wolny marsz, sięgając kolanami do klatki piersiowej. Nie musisz się śpieszyć, ważne, żebyś przez jedną minutę skupił się na pełnym napięciu i płynnej pracy. I mamy to, pierwszy mikrotrening za nami, zostało jeszcze tylko króciutkie wyciszenie. Z pozycji podporu przodem zostaw biodra w górze i wykonaj skłon do przodu. Wyciągnij ręce nad głowę, jak najdalej od siebie, schowaj głowę między ręce. Przyciągnij klatkę piersiową do ziemi i poczuj rozciąganie w górnej części grzbietu. Z tej pozycji powolutku przenieś biodra na pięty i zroluj kręgosłup kręg po kręgu, prostując tułów. Wykonaj głęboki wdech, wyciągnij ręce nad głowę i wydech do dołu. Wdech i wydech. Gratuluję i dziękuję bardzo. To wszystko na dzisiaj.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wystarczająco pokazał Ci, jak wielką moc mają małe kroki. pięć minut dziennie to świetny sposób na rozpoczęcie regularnych ćwiczeń. Pamiętaj, nie musisz zaczynać od wielkich treningów. To, co liczy się najbardziej, to regularność i konsekwencja. Takie mikrotreningi budują nawyk, poprawiają samopoczucie i stopniowo wzmacniają ciało. W kolejnym odcinku porozmawiamy o tym, jak dopasować intensywność ćwiczeń do Twoich możliwości i dlaczego warto oraz jak nauczyć się słuchać swojego ciała. Zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę, jeśli podobają Ci się treści i chcesz być na bieżąco. Daj znać w komentarzu, czy już wprowadziłeś swoje pięć minut ruchu do codziennej rutyny. Czekam na Wasze odpowiedzi. Tymczasem do zobaczenia i pamiętaj, w zdrowym ciele zdrowy duch.